Witam was wszystkich i zapraszam do obejrzenia 14 odcinka Amnezji Mroczny Obłęd. W poprzednim odcinku byliśmy w kostnicy oraz w kanałach, gdzie często spotykaliśmy różne potwory i na końcu weszliśmy, uciekając przed potworem, tą studnią tutaj. Jak widzimy, jest tutaj sporo drzwi. No więc sobie zacznijmy zwiedzać to pomieszczenie. Czy tu mamy krzesiwo? Dobra. Wejdźmy może teraz tutaj. Dalej nie pójdziemy. Chyba. Ale mamy tylko krzesiwo. Dobra, chodźmy dalej. Ani drgnął. Mamy znowu jakieś dźwignie. Spróbujmy je jakoś... Nie działa. Coś musi być nie tak z maszyną. Mamy zadanie. Dwie dźwignie na najwyższym piętrze nie działają. Pewnie maszyneria się zepsuła. No i pewnie będziemy musieli jakąś tą maszynerię naprawić. Mamy pełną latarnię, ok. Dowiedzieliśmy się przy okazji, że jesteśmy na najwyższym piętrze zamku.
9th of August 1839.
I mamy notkę.
I can't stop sweating and shaking. The warding ritual was not something of a sane mind. I did not even realize the dungeon was still in use. Alexander had his servants bring one of the prisoners, a murderer, he told me. Alexander made all the arrangements, but he said I had to perform the ritual in order to have the right effect. The shadow could be led astray by the blood of another. Killing the man would provide us precious time. What else could I do? Alexander said it had to be done. He is saving my life. I don't have the luxury of argument.
Dobra, to chyba na tyle. Tutaj. To wyjdźmy. Jeszcze tam nam chyba jedne drzwi zostały. Tu byliśmy. A nie. To te.
Kolejne drzwi. Przepaść. A, ale mamy schody. To zejdźmy nimi. Zejdźmy nimi. Dobra. Co my tu mamy? Chodźmy tutaj. Mamy drzwi kolejne. I retrospekcję.
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything. Alexander?
Yes.
Soon, I won't even be able to move, will I?
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Dobra. Mamy jakieś kolejne drzwi. O Jezu, i mamy tu jakiegoś chyba nieboszczyka. O Jezu.
Help me pull the switch
Chyba o tą dźwignię mu chodziło. Żebyśmy ją pociągnęli.
next to me. Thank you. You have my gratitude. My name is Agrippa. Who might you be? Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den? <laughs> Tell me, are you among the lions, Daniel? You want to stop Alexander? Oh my, so Babylon shall fall, you say? <laughs> You worry too much. Alexander is toothless without an oar. He has one? That's not very promising at all. The sanctum is basically impenetrable, but guess the my oar. It could be breached by another, but Alexander broke his, I mean, my oar, a long time ago.
Really? Well, if you tell the truth, by all means, seek out the pieces of the broken orb and mend away. I believe he uses them for torture now. They practically leak madness, which is quite useful, I understand. There should be 6 of them. Look around the choir and the transept. You should be able to find them there.
Mieliśmy tutaj małą podpowiedź od Agrippy i jak widzimy, Daniel zaktualizował zadania. Aby dostać się do sanktuarium, potrzebujesz kuli. Jej fragmenty znajdują się w salach tortur. Czyli jak tam mówił Agrippa,
Daniel, I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you? I know it sounds ridiculous. I mean, look at me. But if you find anything concerning a man named Johann Weyer, would you please bring it to me? I believe he was working on a way to help me. A recipe for some sort of potion, a tonic to free me from this husk of mine.
no, mamy kolejne zadanie. Umierający Agrippa potrzebuje notatki sporządzonej przez niejakiego Johanna Weyera. Dobra. Czy wcześniej mówiłem, że w salach tortur musimy poszukać fragmentów kuli, czyli mamy oliwę, dokładniej w górze,
What lever?
w transepcie.
Oh, that one. So many of Alexander's things are breaking down. Look around. Maybe the other room. There are machine parts hidden all over this place. You'll find a way to fix it.
Pamiętam, że tutaj było... A właśnie.
To me, I'm Heinrich Cornelius Agrippa. I was once quite important, you know. Baron Alexander has sustained my soul in this dead husk for years.
Musimy tam się dostać chyba.
Who knows how many? Hundreds, I presume.
I musimy sobie pomóc chyba jakimiś skrzyniami, bo innego wyjścia nie widzę.
Alexander is quite impressive in many ways, but he has grown impatient.
Jeszcze chyba za mało. Jeszcze jedną skrzynię.
Why me? I'm the next best thing. Alexander really wanted none other than Johann Weyer. You never heard of Johann Weyer? Mein Gott, boy, he's probably the greatest man in history, and you don't know him? Or is it the world that has forgotten him? Weyer Was my people, my people.
O, chyba się udało.
Yes, I do take pride in that. Is it so wrong?
Chyba ta maszyneria, co była obok studni w tym pomieszczeniu, w której nie mogliśmy
I found the Mithraeum once, one which had not been plundered.
chyba tam były takie dwie dźwignie.
Do you know Mithraism? I suppose it doesn't matter. It is an old faith, building temples out of caverns.
Wróćmy się teraz może. Spróbujmy je teraz pociągnąć, powinny zadziałać.
The Dark Walls being the universe, and inside are its followers, humans watching the sky slowly turn.
Mamy tu jakieś kolejne pomieszczenia, drzwi. Ale to może wrócimy tu.
But the followers do have one thing to allow them a real sense of connection, creation. The orbs.
Dobra, które to było pomieszczenie z tymi dźwigniami? Chyba to. Nie, nie to. Te były zamknięte, więc pewnie te. Tylko nie wiem, cholerka, jak te dźwignie przykręcić. O, dobra. Mamy tą niebieską tylko animację i dźwięk. Czyli zrobiliśmy to dobrze. Więc wróćmy się teraz tam do tego pomieszczenia z Agrippą. To było tutaj, tak?
Daniel, you have gone too far. I have to stop you. I can't let you proceed any further. I'm sorry, my friend.
Słyszymy jakieś głosy tutaj do naszego bohatera. Jak tam z poczytalnością? No, dobrze. Dobra.
How are things coming? You got the doors open? Good going. I knew you could do it.
O jakichś drzwiach mówi Agrippa. Pewnie chodzi o te różne drzwi. Dobra, mamy tu trzy różne wejścia. Może po kolei od lewej strony. O Jezu. Jakiś potwór tu chyba jest. No nie wiem, wrócimy tu chyba. Bo na razie tu nic po nas. Mamy jakiś kolejny poziom, transept. No to wchodźmy. Dobra. Zgaszę lampę. Dobra. Mamy jakieś duże pomieszczenie. Retrospekcję.
How much more, Baron? How much more am I supposed to withstand? Kill me already! Kill me!
This one, prepare him.
Dobra. Może chodźmy najpierw po tych schodach spiralnych.
Dobra, wejdźmy do jakiegoś pomieszczenia tego. O, sorki. Okej, co my tu mamy? Mamy krzesiwo. Dalej. Sznurek. Pewnie nam się przyda do czegoś. Notka jest. To nie chcę robić długich odcinków, bo jeszcze mamy tutaj trochę do zwiedzenia w transepcie, więc może sobie spauzujcie, przeczytajcie. Dobra. O, jest znowu lampa zapisu gry. To też sobie może spauzujcie, bo jak już mówiłem, no nie chcę robić długich odcinków, bo wiem, że się głupio ogląda. Po prostu sobie spauzujcie i przeczytajcie. Co tu jeszcze mamy? Mamy oliwę. I to chyba tyle tutaj. Mamy tu jeszcze jakieś pomieszczenia. Chyba nie. No to wracajmy się na dół. Tu mamy jakieś drzwi. O Jezu, jakaś... No tak mówił Agrippa, to jest sala tortur. Jeszcze ta muzyka. Fragment kuli. Kołowrotek. O Boże. Tutaj jakby po drugiej stronie kogoś tym męczyć. Dobra, nie będę nic tutaj robił. Kajdanki. Jakieś kurde. Nie Jakieś tutaj dziwne teksty, dobra. Wracajmy się. Mamy tu jeszcze chyba dwie pary drzwi. Chodźmy tutaj teraz. Retrospekcja.
Let me go, you brute! The cradle is ready.
Good.
You're a man! How can you partake in this? Is he all right?
He is one of the wicked. Don't pay his lies any attention.
I'm not a bad man. It was an accident.
He set a man on fire.
It wasn't my fault. Why won't anyone listen? That's horrible.
Of course. We are dealing with monsters here.
Kolejne jakieś pomieszczenie. Kolejna retrospekcja.
No, please! I'll do anything! Whatever you want! Anything! I'll do anything! I'm innocent!
Dobra, mamy jeszcze trójkąt. Też jakimś tekstem. Chcecie, to sobie spauzujcie i przeczytajcie oczywiście. To jakiś mało, myślę, znaczący dla fabuły, więc nie jest jakiś tutaj priorytetowy. Krzesiwo i tyle chyba. Tak, jeszcze tam chyba jedne drzwi były. O, tutaj, okej. O, ten aż boi. Ja zresztą też. Jezu, co tu się dzieje? Róbmy, co mamy robić i stąd idźmy. Mam animację, więc chyba wszystkie te fragmenty gry zebraliśmy.
Kolejny jakiś tekst. Dobra, mamy tu jakąś kratkę. Jakiegoś naczynia na krew. Mamy słój. Nie możesz dosięgnąć krwi. Znajdź sposób na opuszczenie naczynia. Znajdź jakiś sposób na opuszczenie szklanego słoja do sali tortur w transepcie. Dobra. Pamiętam, właśnie tutaj mieliśmy sznurek. O! Szklany słój na sznurku. Teraz powinno się udać. Pełen krwi, ok. Chyba tyle tutaj. Mamy 3 fragmenty kuli. Okej. O. Jakieś potworne dźwięki słyszeliśmy. Wracajmy do nawy chyba. Tak, nawa. Chyba dalej nic zrobimy.
Ah, you again. You seem to have found all the orb pieces used in the transept. Go to the choir and find the rest.
Nam powiedział kolega, że reszta kul, fragmentów kuli jest w chórze. Pozostałe fragmenty kuli można znaleźć na chórze. To chyba było tutaj, jeśli się nie mylę. Zobaczmy. Tam jeszcze jest jeden korytarz, więc jeżeli nie tu, no to na pewno tam. Jeszcze tu jakieś drzwi mamy.
Mamy krzesiwo. Jakaś notka. To też sobie spauzujcie, bo już odcinek trochę trwa, a będę chciał go kończyć, żeby nie był zbyt długi. Kolejne zadanie. W jednej z notatek znajduje się wzmianka o miksturze powstałej z trzech składników. No właśnie, czyli właśnie mieliśmy to, o co nas Agrippa prosił. Znowu lampa zapisu stanu gry. Mam jeszcze laudanum, ale na razie go nie potrzebujemy. Dobra, no to idźmy dalej korytarzem. Mamy chór, wejście, dobra, to wejdźmy. Na tym chyba skończymy ten odcinek. Chór jest dosyć mrocznym miejscem, zwłaszcza jego główna część. No tu właśnie jesteśmy w takiej przyjemnej, takiej wcześniejszej. Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka zrobiliśmy sporo. No, dwa pomieszczenia spore. Więc dzięki za obejrzenie 14 odcinka Amnezji Mroczny Obłęd. Piszcie w komentarzach, czy się podoba mój gameplay. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Do następnego odcinka. Cześć!